Cześć, witajcie na trzecim odcinku na tym kanale. Dzisiaj lecimy również zwykłe giereczki, ale już skinem tego pięknego bananka, którego wczoraj wbiłem. To widzimy się już w pierwszej rundce. Jesteśmy już w lobby i tak się prezentuje ten skin już tutaj w grze. Jest naprawdę bardzo ładny według mnie, bardzo mi siedzi. Yy, również chciałbym porozmawiać o kilku minusach obecnego sezonu i rozwiązań na te minusy. Więc co? Zaczniemy od tego, że polećmy sobie na karkołomne kino. Strasznie polubiłem tą miejscówkę, tu nikt nie lata, tyle lutu. I to według mnie jest jedna z lepszych miejscówek obecnie w tym sezonie, bo tutaj jest naprawdę fajna ta miejscówka. Mam do niej sentyment. I tak, yy, zaczniemy od małej ilości broni, która chyba ten błąd został już powoli naprawiony, bo znajduje się coraz więcej, tak mi się wydaje, w tamtym grze, odcinku też. Nie znalazłem aż tyle tych broni, co dzisiaj. Dzisiaj naprawdę dobrze z tymi broniami. I na tej miejscówce to szczególnie łatwo zauważyć, bo na tej miejscówce jest naprawdę bardzo dużo skrzynek i ogólnie lutów. W sumie sami zobaczycie. Również w każdym automacie na razie widziałem same jack-jacki i krzaczki. I te forty takie, że się stawiało kulkę i robił się, robiła się forteca. I to jest naprawdę bardzo częste w tych automatach, też zauważyłem. Jeszcze broni chyba nie zauważyłem w automatach w ogóle. To tak, lądujemy tutaj, chyba widać, że nie jako jedyni. I widzimy Jack Jacka przez okno. O tym też chcę pogadać, że Jack Jacki są naprawdę bardzo częste na tej mapie. Nie wiem, w każdej grze chyba na razie znalazłem jakiegokolwiek Jack Jacka. To jest niesamowite, z jednej strony. Sobie wypijemy, mam nadzieję, że nas nie dojedzie. Chociaż już po wczoraj się polepszyłem, nie wiem, coś mi nie siedział, nie siedziała ta gra wczoraj. Musiałem być jakieś niewyspany albo coś w tym stylu, dzisiaj już mi idzie bardzo dobrze. Wczoraj również zrobiłem winka z koronką. I dzisiaj miałem drugie miejsce. Nie, muszę zdążyć, zdążę, dobra. Myślałem, że tu skręci od razu. O. O, proszę bardzo, proszę bardzo. No, proszę bardzo, no, świetnie. No. E, tutaj mamy skrzyneczkę również po drugiej stronie. O, kolejny poziom. Już i który? piętnasty, widzowie. Jak obiecywałem, wczoraj dziesiąty poziom był bity, tak, tak samo jak również ten bananek, który jest naprawdę bardzo ładny. Po, siedzi mi w ciul. No, nie powiem, nie powiem, że nie. Dobrze, to przejdźmy teraz tutaj, bo tu zobaczcie, ile jest skrzynek i kolejny Jack Jack, właśnie o tym mówiłem. To jest naprawdę dziwne aż, że aż tyle Jack Jacków leży na ziemi. Myślę, że to zostanie zmienione w przyszłości. Mamy również pompę. Tacticala, ja bardzo lubię Tacticala, bo to jest jedna z tych szybkich pomp, a ja lubię te szybkie pompy. E, chciałbym jeszcze również wam powiedzieć, że jest naprawdę bardzo dobry sposób na X P na obecny sezon, czyli szukanie y, skrzatów, które dają jeden po dwadzieścia tysięcy H P. I jeden znajduje się tak, yy, tutaj o, w tym miejscu, w tym lewym górnym rogu na maksa, tu o konkretnie. Drugi znajduje się, jeśli jeszcze nie odkryliście, Momencik, tutaj jest ten, ten szywy, tutaj są te te. O, w tym miejscu. Jeszcze jeden jest koło przyjemnego parku, co udało nam się znaleźć na ostatnim odcinku. Jeśli nie oglądaliście, naprawdę wam polecam, bo to były początki tego sezonu moje. No tutaj mamy takiego delikwenta. Proszę bardzo, do widzenia, do lobby. I jeszcze jeden skrzat w momencie, gdzie tu jest ten, ten, ten przyjemny park w tym miejscu. I w takim razie on jest gdzieś tutaj. Więc jeszcze to nie wszystkie skrzaty, więc ich jest, nie wiem, z dziesięć, nawet więcej. To już z dwieście tysięcy P D byście mieli. A wracając do aspektu z Kevem. No, Jack Jacki się znajduje często, ale nieraz jak się potrzebuje, no to ciężko już je znaleźć. No to najlepszym sposobem na Keva jest znalezienie innego sposobu, żeby go wbić. I tym sposobem według mnie najlepszym... No już nawalają. Momencik. A mam aima, nienawidzę tej snajpy. No chodź, no, bomba. Świetnie. Dużo maców jest strasznie właśnie, też bez sensu, bo strasznie łatwo się tu macy farmi, a strasznie mało jest miejsca na te macy. Trochę bez sensu według mnie. I przejdźmy do miejsca, gdzie owa rzecz się znajduje. No i już jesteśmy w miejscu, gdzie jest rozwiązanie problemu z Kevem. I oczywiście są to grzybki, dające po sto H P, znaczy po pięć kewa i po sto P D. Jeśli macie jeszcze super hiper doładowanie P D, to dostajecie po czterysta P D za jednego grzybka, czyli jak zjecie pięć grzybków, macie dwadzieścia pięć kewa, czyli jedną czwartą, plus yy, razem ile P D?
My God, it's Albert Einstein. It's Albert Einstein. Oh my God, it's Albert Einstein. Oh my God. Dude, you're Albert Einstein. You're Albert Einstein.
Yy, dwa tysiące. To są naprawdę bardzo duże liczby, jak się na to popatrzy. Mi to siedzi. Mamy to jeszcze, mam potę. To chyba rozwiązali, ale jak będziecie mieć problem, to wiecie, że te grzybki to jest naprawdę bardzo dobre rozwiązanie pod tym względem. Naprawdę się opłaca je jeść. I ja już to odkryłem, dlatego mam piętnasty również poziom. Nie, i jeszcze znalazłem większość skrzatów. Jeszcze jeden skrzat, przypomniało mi się, jest tutaj, w szumranych szybach. Nie wiem gdzie konkretnie, ale jest tam taki pokoik pod ziemią, gdzie jest ścianka i za tą ścianką on się znajduje. Również skrzata się znajdowało tutaj w wypasionej wyrwie, ale pokażę wam już gdzie konkretnie. A już, nawala. Ty! On też ma M K. M K czy takiego jak ja. Nawalają go z dwóch stron. Dobra, idę na niego. Jeszcze do dropa sobie zejdziemy przy okazji. Może coś tam dropnie. <laughs> Ale zrymowałem. <laughs> Dobra. Zarąbiście, ale spam. Ty dobry jest chyba. Rąbany.
Ale zmisowałem. Aj, no nic nie mogliśmy zrobić, to widzimy się w kolejnej rundce, gdzie pokażę wam, gdzie się znajdują owe skrzaty, jeszcze o których jeszcze nie powiedziałem. W kolejnej rundce i się doinformowałem, gdzie są jeszcze skrzaty. Skrzaty również są na Piszczącej Puszczy, w tym labiryncie w klatce jeden jest. Jeden jest koło, w schron- samotnym schronisku koło domku gdzieś tutaj. Również w tej wyrwie, o której chciałem powiedzieć, jest w tym miejscu w jeziorku. I na pustyni, gdzie mnie jeszcze nie było, to sobie w tej rundce chyba tu zejdziemy, w tym miejscu gdzieś. Tak, chyba tutaj, gdzie konkretnie zaznaczyłem nawet. To polećmy sobie w to miejsce. Dobrze, to już powoli tutaj zaczynamy już lądować. I chciałbym jeszcze wspomnieć, że na karkołomnym kinie w samym sobie jest w tym miejscu skrzat za przyczepą jedną, która stoi na ukos. Tak. I gdzieś tutaj powinien się znajdować grób, gdzie stoi ten krza- skrzat. O, no i proszę bardzo, nawet nie musieliśmy dłużej szukać. Znajduje się on oto w tym miejscu koło takiego domku, na wybrzuszeniu przy morzu, pod tym, to pod trasą. I tu można go odebrać i się dostaje właśnie dwadzieścia tysięcy P D za jednego. Już przedstawiłem ich chyba ponad pięć, to już byście mieli ponad sto tysięcy P D. Co jest naprawdę imponującą liczbą. O, Jack Jack. Już chyba muszę się przestać z niego cieszyć. On jest taki częsty. Dobra, już ktoś leci. Nie będziemy tu jedyni. Mam nadzieję, że to będzie jakiś friendly chłop, spróbuję się z nim sojuszować. I mam nadzieję, że nie znajdzie jakiejś broni, bo jak znajdzie broń i będziemy się chcieli sojuszować, to i tak się jak to nie wyjdzie. No nie oszukujmy się. Bo to ciężko znaleźć osobę, która ma broń, która będzie się chciała sojuszować, prawda? Dobra. Gdzieś tutaj wylądował cwaniaczek, jest. O, proszę bardzo. Gonimy go. Jak nie będzie chciał sojuszować, to mamy pompę. Tylko pompę niestety. Hopie, nie nawalaj w nas. My jesteśmy ziomale. Bomba w łeb, świetnie. P M I K miał. Uratowałem cię, kolego. Nie bój się mnie. Ty, byczek. Byczku. Nie, dobra, nie chcę się sojuszować, leszcz. A przesrane. No. Miał wybór, wybrał źle. No to tak to się kończy, widzowie. O. Dobra, zabudowałem go. Dobra, leży. Ile ich tu jest, tych chłopów? Ja nie wiem. Jakiś wyrzut ich tu jest. Dobra, musimy znaleźć teraz Jack Jacka, jak nie to wykorzystałem moją technikę na grzyba. Ten, znaleźć grzyba to jest łatwe, tylko trzeba być na zwykłym biomie, nie na pustynnym. O, mamy już małą potę. Świetnie. Sobie od razu wypijemy i ciśniemy wózkiem golfowym do strefy. Dobra, tu się biją. Gdzie się dwóch bije, tam trzeci korzysta. Jeszcze na sklepowej zadybie, ja tu kocham latać. Naprawdę, jest to moja jedna z, chyba jedna z ulubionych miejscówek w tym sezonie. Epa.
Trzeba mu fraga. Nie, dobra, co on miał? No, moją ulubioną broń, nie mogłem nic zrobić. To widzimy się w trzeciej już rundce. I na dowód tego, że zrobiłem wina z koronką, mogę odpalić emotkę, proszę bardzo, moment, tutaj szukamy, szukamy, zaraz znajdziemy. O, proszę bardzo. Już jedna koronka się znajduje, myślę, że będzie tego więcej. I co? Ciśniemy, ciśniemy. I ogólnie jak miałem w tej grze w wina, o której wam mówiłem, to już czułem, że będzie coś, ta gra naprawdę bardzo dobra, albo będzie w ogóle już winek. Jak było trzynaście osób, to już czułem, że jest szansa, że wygram, no. Tylko zostały trzy osoby, pamiętam wtedy. Cztery, konkretnie cztery, nie, razem ze mną. I zaczęły się dwa, dwie między sobą osoby bić. Ja przyszedłem oczywiście na gotowe, jak już jeden zdechł, w strefie, koronkę miał. No to sobie zabiłem tego jednego, wziąłem sobie koronkę z tej strefy. Yy, I później waliłem rakietnicę z chłopa, miał jakąś wieżyczkę waloną, jak to spocenie. Yy, I go skolapsowałem i zdechł z wysokości. <laughs> No wiem, nie za dobry ten winek, no ale winek to winek, prawda? No już widzicie, mam już dwadzieścia kewa. To takiej miejscówce, gdzie jest nie od groma grzybów, ale dużo. No już dwadzieścia pięć, tu proszę bardzo trzydzieści. trzydzieści pięć tutaj kolejny leży. No świetnie, świetnie. Tak to się fajnie nabija. Tutaj poszukam tego gnoma, bo on gdzieś tu powinien się znajdywać. Tylko nie jestem pewien, czy go przypadkiem już nie odnalazłem. Jakbym go odnalazł, to bym tylko czas zmarnował tak naprawdę. E, tak, on chyba tutaj w tej wodzie by był. Mhm, tak, tutaj w tej wodzie by się znajdywał, tak mi się wydaje. A, tutaj przy brzegu. O, na tym by siedział, na pewno. Dobra, to już wiecie, gdzie konkretnie można znaleźć tego gnoma na samotnym schronisku. Co tu tam leży? Jack Jack, dobra. Mówiłem o tym przed chwilą, że to jest naprawdę dziwne, jak często można znaleźć tego Jack Jacka. Aż dziwne to jest naprawdę. O, biją się, idziemy się bić z nimi. Oczywiście. Dobrze. No już w tych gierkach, no sam sobie zauważyłem, że już idzie mi lepiej niż wczoraj. Bo wczoraj jakoś nie ogarniałem tych broń chyba, albo nie wiem, o co chodziło. Jakieś zaspany byłem, nie wiem, o co się chodziło. Dobra, idziemy. Fajna tyrolka, świetna tyrolka, naprawdę super, niesamowita. Masz tu bombę, śmieciu. No, kinie. O co chodziło? O co tu chodziło, widzowie? Chłop se stoi, jakiś bot to był, to na pewno. Chłop se stoi, nawala, w tej strefie sobie stoi, ja nie wiem.
I dostajemy kolejne P D za kolejnego taska. No te taski są naprawdę dobre, tylko myślę, że ten karnet jest za mały jak na miesiąc, ponieważ już myślę, że w tym tygodniu wbija już całego, cały karnet. Myślę, że tak minimum. O, proszę bardzo, to był chyba jeden z najlepszych wyborów, bo dropnął mi tu. O Boże, ta broń, w której zginąłem, ale już fioletowa. No way, widzowie. Teraz musimy już tą grę wygrać. Nie, mam zero. Nie, dobra. To nie miało szans bytu. O kurde, prawie zdechłem jeszcze. O, to by było smutne. Sobie pójdziemy do tego domku. Ten domek wygląda naprawdę bardzo ładnie jak na ten sezon. O, już. Okej. Miał zero. Chyba gdyby i tak nie miał zero, to bym tak go zabił, bo mam taką najlepszą broń na świecie. Czy ktoś tam jest? Czy ktoś tam jest? Tak, jest tam ktoś. Dobra, ciśniemy do niego. A. No nie, odwrót! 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 Chłop jest jakiś przespocony. Nie ma szans, że ja się będę z nim bił. Z własnej woli. Nie, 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 to nie ma sensu, widzowie. Dobra. A! Świetnie. E, grapple am- amortyzuje wysokość. Fajnie wiedzieć, fajnie wiedzieć. Jest, jest, jest. No co, musimy zużyć dziagdziaga. Jeszcze mam tego trapa, jeszcze go nigdy nie użyłem w tym sezonie. Trzeba go jakoś użyć. O! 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 Dostanę coś za to? No po co to jest w ogóle? Będzie to task na pewno. Dobra, śmigamy tutaj do ludzi. Muszę tak bardziej ostrożnie tym grapplerem latać, bo już tak mu nie ufam jak wcześniej. Bo to nie pierwszy raz jeszcze, widzowie. O dobra, chłop ma dobrego aima. No, czemu? Klikam B, klikam B. Świetnie, świetne jest to budowanie z tym grapplerem. Ale spam. Dobra, wpiłem sobie. No co, ja się nie wychylę, chłopie, ty jakiś głupi jesteś. Dobra, dam ci mikrosekundę, żeby przetestować twojego aima. No świetnie użyłeś tą biggie bombę. Naprawdę. Nie, hopa to popę. Nie, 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 mam zero. Nie, dobra. To nie miało szans bytu, tak. Wychodzimy do lobby, odbieramy nagrody z karnetu i kończymy odcineczek, tyle w temacie. Mamy aż piętnaście gwiazdek bojowych. To co, wbijamy do karnetu i odblokowujemy kolejny chyba styl do bananka, albo nie, prawie chyba. Nie, no nie. Widzowie, nie, nie, mów, nie mówcie mi tego. Nie róbcie mi tego, proszę. Muszę wbić jeszcze jeden poziom, żeby wbić nowego bananka, ale to już w następnym odcinku go wam przedstawię w lobby, bo sobie go wbiję na spokojnie. E, I tak, mamy już który poziom w karnecie? szesnasty z pięćdziesięciu, żeby wbić już cały. To, to jest dziwne, jak się o tym mówi, ale no, mamy takiego fajnego skinka.
Nie, nie kupuję go. Kupię sobie jakieś świąteczne skiny, już mam dwa tysiące dwieście, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt e, V-dolców. Zobaczymy, ile jeszcze będę mógł mieć maksimum. Mamy tutaj sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset, siedemset, osiemset. Czyli będę mieć trzy tysiące V-dolców. To jest naprawdę bardzo imponująca liczba. Wydaje mi się jeszcze, że kupujmy jakieś pakiety startowe w następnym rozdziale, żeby mieć już wszystkie ładnie, ski-, większość skinków ładnie świątecznych, bo nie mam ich za dużo. Chyba, nie no, mam chyba sporo nawet. Więc tak, tym pięknym akcentem jak bananek w lobby stojący, mający esse, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa, pa!
Fun zegara dziękuję za oglądanie.
Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam.